Dzień dobry moi mili, witam Was ponownie z mojego ogrodu. Dzisiejszy odcinek poświęcimy pewnej roślinie, królowej e, letnich rabat, o której wielu z Was pyta mnie na Instagramie. Dzisiaj właśnie ten odcinek e, przed Wami. Mieliśmy go kręcić troszeczkę wcześniej, ale była ulewa i trzeba było to troszeczkę odłożyć, ale już jest. Zapraszam Was na dalszą gdzie, część filmu, gdzie opowiem o werbenie patagońskiej. Moi drodzy, ale może zacznę od początku. Jak się rozpoczęła moja super przygoda z supą rośliną. Zakochałem się w niej już wiele lat temu i próbowałem wprowadzić ją na samym początku do ogrodu, kiedy to właśnie e, próbowałem zakładać pierwsze rabaty. Udało się zdobyć e, pierwsze nasiona i tak oto powstała właśnie w moim ogrodzie, zadomowiła się właśnie werbena patagońska. Od tego momentu nie rozstaję się z nią na krok, ona również ze mną. Rozsiewa się sama i jest co roku. Werbena patagońska to tak naprawdę roślina dwuletnia lub bylina. U mnie raczej bylina. Pochodzi ona z Ameryki Południowej, przez to patagońska, gdzie, mm, gdzie mieszka i rośnie tak naprawdę na preriach w Argentynie, w Chile, czyli roślina, która uwielbia słońce i wysoką temperaturę. I tak też u nas powinna być sadzona, najczęściej w miejscach słonecznych, ale uwierzcie, że jak się ona rozsiewa, ja sadzę już ją teraz, te małe sadzonki w wielu miejscach i ona naprawdę w zacienionych miejscach też sobie fantastycznie radzi. Radzi, może nie kwitnie tak jak w tych słonecznych, może kwitnie troszkę później, tak jak tutaj, bo tutaj jednak jest lekko zacienione, ale daje sobie radę fantastycznie. Jak wspomniałem, wiele lat temu wprowadziłem werbenę patagońską do mojego ogrodu. Posiałem ją mm, pierwszy raz, wykiełkowała, kwitła dość późno, bo dużo po połowie lipca wtedy kwitła. I mówię, okej, w niektórych miejscach już gdzieś ją widziałem kwitnącą, u mnie później, być może jej warunki nie pasują. Ale okazało się, że faktycznie z nasion, e, jeśli je wysiewamy, po pierwsze kwitną bardzo e, Kiełkują bardzo długo, bo ponad miesiąc, no i mm, kiełkują właściwie pod koniec maja, jeśli je posiejemy w gruncie. Dlatego kwitną dość późno. Ale oczywiście byłem tak zachwycony tym, że ta werbena pojawiła się u mnie w ogrodzie, że w ogóle mi to nie przeszkadzało. Wyczytałem również w różnych opracowaniach, że u nas ta roślina nie da rady zimą, oczywiście, że nie przezimuje, że zmarznie. No ale ja, jak to ja, zazwyczaj gdzieś tam robię jakieś doświadczenia i próbuję różnych roślin w różnych miejscach. Tak i z tą werbeną postanowiłem ją zostawić w gruncie. Przyszła wiosna i generalnie tak, nie wypuszczała nic ani w kwietniu, ani na początku maja. Dopiero pod koniec maja pojawiły się pierwsze zielone liście. No i to był ten znak, że ona dała radę i zostały ze mną mm, sadzonki z poprzedniego roku e, i będą kwitły w tym roku. I tak, moi drodzy, już właściwie w pierwszym roku, po tym jak posiałem werbenę patagońską, to znaczy w kolejnym sezonie, udało mi się ją przezimować. I tak naprawdę w tym miejscu, gdzie była jako pierwszy raz posiana właśnie tutaj w tej skrzyni, ona jest tutaj od sześciu chyba lat, od pięciu lat właściwie i radzi sobie fantastycznie. Co prawda kwitnie troszkę później niż ta z frontu domu, gdzie jest dużo mm, światła, ale za to kwitnie bardzo długo, no i rozsiewa się tutaj właściwie wszędzie. Trochę jeszcze o tej werbenie patagońskiej, bo to ona jest naszą królową, to ona stanowi w wielu miejscach najfajniejszy, najciekawszy em, punkt ogrodu. To ona może stanowić tło, to ona może stanowić, być soltierem, być jako główną rośliną e, i to ona może być pomiędzy roślinami różnymi, gdzieś wyrastać z niższych roślin i fantastycznie się do tego nadaje. Najważniejszą jej cechą i taką, takim mm, mocnym punktem oczywiście są te piękne, fioletowe, drobne kwiaty pojawiające się właściwie w połowie czerwca i kwitnące do później jesieni. Stanowią mgłę, taką, dają taki e, super, super przestrzeń i takie powietrze na rabacie. Zresztą podobnie jak e, wspomniana przeze mnie w poprzednim filmie perowskia. Perowskia też daje takie powietrze. A wy możecie na przykład dać mi znać, czy chcecie o perowski również taki odcinek jak o, e, jak o tej werbenie patagońskiej. E, z miłą chęcią nagram dla was właśnie taki odcinek. I jakie są jeszcze mocne strony werbeny patagońskiej? Już wyliczam. Po pierwsze, wiele roślin, które dorasta do takich rozmiarów jak werbena patagońska, czyli półtora metra do dwóch metrów, bardzo szybko się przewraca, pokłada, no i źle wygląda, trzeba je podpierać, podwiązywać.
A ta oto piękna królowa tak nie robi. Jest fantastyczna. Jej łodygi, które są naprawdę mm, niespotykane, owłosione, ciemnozielone i kwadratowe. Są tak sztywne i tak mocne, że dają radę nawet przy największych wichurach i nawet przy gradobiciu, które było ostatnio. Dały radę, stoją, pięknie wyglądają. To jest jej naprawdę taki, taka mocna strona. Kolejna mocna strona to to, że mimo tego, że wszyscy mówią, że jest to roślina dwuletnia lub jednoroczna, ona jest fantastyczną byliną w naszych, w naszych warunkach w Polsce. Wystarczy przy bardzo takich mroźnych zimach przykryć ją troszeczkę jakimś stroiszem lub liśćmi i doskonale sobie da radę wypuścić. Co prawda nie z tej starej rośliny, tylko od korzeni, ale wypuści. I dzięki temu, dzięki temu, że zostawiamy stare rośliny, te mm, z zeszłego, sprzed dwóch lat, to werbena patagońska będzie nam kwitła już w połowie czerwca, ponieważ przy, podczas mm, wypuszczenia z tej starej mm, rośliny, z korzeni, ona zaczyna bardzo szybko rosnąć, przyrasta naprawdę po dwadzieścia trzydzieści centymetrów na tydzień i już w połowie czerwca jest właśnie taka, że ma metr dwadzieścia i już zaczyna kwitnąć. Kolejną super sprawą, o której musimy pamiętać, wsadzając sobie do ogrodu werbenę patagońską, jest to, że jest to roślina naprawdę bardzo miododajna i przyciąga zapylacze. Mnóstwo motyli, pszczółek e, wszelkiego rodzaju. Jak już tak jest słoneczny dzień, nawet pod koniec dnia, i ona jest normalnie aż się rusza od tych, od tych zapylaczy. Bardzo ją lubią. Fruczak gołąbek, który u mnie jest non-stop, również ją lubi, chociaż jest roślina, którą lubi bardziej. Jest... um, Dopiero zacznie kwitnąć, powiem Wam na moich storieskach na Instagramie, co to za roślina. Czyli werbena patagońska, super miododajna roślina i naprawdę możemy przyczynić się do tego, że zapylacze będą miały raj. Posadźmy tą werbenę u siebie w ogrodzie. Werbena patagońska to również doskonała roślina dla osób, które zaczynają swoją przygodę z ogrodnictwem, a nawet z takimi ogrodami na tarasach, bo doskonale sprawdza się również w doniczkach. Dlaczego jest doskonała? Ponieważ nie łapią jej właściwie choroby. Jest trwała, sama się rozsiewa, pięknie wygląda bardzo długo i na dodatek jest bardzo odporna na suszę. Lubi takie okresy przesuszenia, więc nie trzeba o nią tak bardzo dbać. W niektórych opracowaniach mówi się również, że musi mieć glebę bardzo zdrenowaną i faktycznie na takiej glebie doskonale rośnie. Ale zobaczcie, pomyślcie sobie, super, rośnie na zdrenowanej glebie. A u mnie glina jak się patrzy. I jak wyglądają? Fantastycznie. Czyli glina jej nie straszna, zacienione miejsca jej nie straszne, no i taki podmokły teren również jej nie straszny. Roślina idealna, prawda? Wiecie już, moi drodzy, na jakich glebach rośnie, co potrzebuje werbena patagońska i jak ją e, tak naprawdę pozyskać, czyli można ją posiać, można ją posadzić, można ją przezimować. Więc fantastyczna roślina. Teraz chcę Wam powiedzieć, z czym ta werbena tak naprawdę super wygląda, z jakimi innymi roślinami. Werbena patagońska to taka roślina, która <laughs> moim zdaniem pasuje do wszystkiego. No może nie do wszystkiego, ale fantastycznie wygląda w takich modnych, nowoczesnych rabatach razem z trawami, czy ze stipą, czy z troszeczkę wyższymi trawami. Wygląda fantastycznie i świetnie się sprawdza. Bardzo dobrze wygląda z innymi kwiatami, taki, roślinami takimi kwitnącymi, na przykład z jeżówką purpurową lub wszystkimi odmianami tej jeżówki, i tymi białymi, i tymi pomarańczowymi. Jeśli ktoś lubi taką paletę barw bardzo kontrastowych, to ona fantastycznie wygląda. Super wygląda jako roślina gdzieś wyrastająca z za wyższych, za niższych roślin. Ja mam tak posadzoną w tym roku, dopiero posadziłem sobie, tam gdzieś w innym miejscu, Zola pewnie pokaże, gdzie wystają jej właściwie tylko takie te szczyty z kwiatostanami, a cała reszta przed nią stanowią zupełnie inne rośliny. W innym przypadku wygląda również jako, doskonale jako soltier, czyli jakbyśmy mieli taką dużą powierzchnię, na przykład trawy i na środku zrobimy taki wielki klomb, posadzimy e, właśnie werbenę patagońską w dużej ilości, wygląda fantastycznie przez bardzo długi okres. Doskonale również nadaje się do odgrodzenia pewnych części ogrodu. Jeśli macie na przykład nie, z jednej strony gdzieś jakiś warzywnik, z drugiej strony jakąś rabatę taką bardziej e, ziołową, to jeśli posadzicie je pomiędzy, to ona naturalnie odgrodzi już właściwie w lipcu te, te dwie rabaty i będzie stanowić taką super kwitnącą, piękną osłonę pomiędzy jedną a drugą rabatą. Moi drodzy, mam nadzieję, że pokochacie werbenę patagońską tak samo jak ja i że mm, zagości na waszych tarasach i u was w ogrodach. Mam nadzieję również, że informacje, które wam tu przekazuję, przydadzą wam się do czegoś. Jeśli tak, zapraszam do kciuka w górę, piszcie komentarze i na kolejny film już wkrótce.